W sobotni wieczór w sali koncertowej Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej w Olsztynie odbył się długo oczekiwany koncert Na dobry początek. Wydarzenie zorganizowane przez Warmińsko-Mazurską Izbę Lekarską tradycyjnie zgromadziło lekarzy i lekarzy dentystów z całego regionu.
To zawsze nam pod, nas podnosi na duchu. No i oczywiście spotkanie, spotkanie przynajmniej raz w roku wszystkich, z którymi się e, pracowaliśmy, z którymi się uczyliśmy, z którymi spotykaliśmy się na różnych imprezach.
To już taka nasza długa tradycja. Zaczynaliśmy jeszcze w szkole muzycznej, teraz w Filharmonii, odkąd ona istnieje. To jest taki moment do tego, żeby się spotkać, zrelaksować, podsumować stary rok, pomyśleć o planach na następny, bieżący. Także to jest po prostu taka odprężenie muzyczne i okazja do rozmów towarzyskich.
Uczestnicy koncertu wzięli udział w muzycznym spektaklu przygotowanym przez utalentowanych wykonawców. Na scenie pojawił się między innymi Maksym Dondalski, dyrygent, który poprowadził Orkiestrę Symfoniczną Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej.
Jeżeli przychodzi możliwość, żeby się spotkać, a zwłaszcza w miejscu, które możemy nazwać miejscem kultury, no to na pewno jest to wartościowe spotkanie, które prowadzi do wielu wspomnień, do, no i do wymieniania się różnymi spozamedycznymi uwagami.
Koncert był znakomitą okazją, by spotkać koleżanki i kolegów z pracy, ale też złożyć sobie życzenia. Czego zatem życzyli sobie lekarze w nowym roku?
Czego życzyć? Życzyć przede wszystkim dużo zdrowia, bo każdy tego potrzebuje. No i wspaniałych pacjentów.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.